Stacja pierwsza. Jezus skazany na śmierć. Nadzieja rodzi się z ofiary.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie Jezu, patrząc na Twoje oblicze, widzimy wyrok, który zapada na Ciebie. Jednak przez ten moment cierpienia nasza nadzieja rodzi się w mocy Twojej miłości. Każda kropla Twojej krwi, każda rana na Twoim ciele mówi nam, że nie ma takiej ciemności, która mogłaby przysłonić światło Twojej miłości. Pomimo skazania, Ty nie przestajesz kochać. To Twoje oblicze pełne jest pokoju i zaufania do Ojca i Jego woli. Bo nadzieja rodzi się tam, gdzie nie widać rozwiązania, ale gdzie Bóg ma dla nas plan.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.